Cześć, witam Was Dawid, Car Audio Śrem. Chciałem Was dzisiaj zaprosić na film z prezentacji głośników Gas Audio. Głośniki średnio-niskotonowe, od najsłabszego do najmocniejszego w ofercie. Jak widzicie, trochę wieje, bo jestem na wieży widokowej w Świechocinie. I teraz zrobimy tak, <clears throat> jeszcze czegoś takiego na kanale nie było, więc może spróbujemy, zobaczymy, jak to pójdzie. Piszcie w komentarzach, który z głośników Wam się najbardziej podoba. I jak dacie, powiedzmy, na kanale z 500 subskrypcji, 500 łapek uzbierane pod filmem, z własnej kapuchy kupię te głośniki. Najtańsze lub najdroższe, które wybierzecie, tak jak będzie najwięcej komentarzy, 500 łapek w górę i z własnej kapuchy kupię. Porównamy z innymi, które mamy i zobaczymy, jak Gas Audio gra. Nie tylko subwoofer 6,5 cala, ale 6,5 cala w drzwiach. Pozdrawiam Was, zapraszam na film. Hej! Prezentację głośników Gas Audio, przekrój głośników drzwi od najsłabszego do najmocniejszego. I na początku powiemy może o cenie. Zaczynając od najtańszego 150 zł za parę, 200 zł i najmocniejszy gracz 450. Każdy z tych głośników jest dostępny również w rozmiarze 6,5 cala. My dzisiaj mamy tutaj do prezentacji 8-calowe. Więc zaczniemy od pierwszego modelu. Oj, tu kamerka się przestawia. PSM 8. Wygląda to tak, że głośnik ma zakres pracy od 95 do Hz do 10 tysięcy i 65 W RMS. Drugi głośnik, mocniejszy. Zakres pracy od 90 tysięcy, od 90 Hz do 10 tysięcy. Wat w RMS-ie 80. Jest już trochę cięższy. Widzicie fajne terminale. Łatwe, proste w montażu. Bardzo wygodne do montowania. Tańsze mają nawsuwki. No i najmocniejszy głośnik tutaj to Gaz Pro. Jak widzicie, tutaj jest do zestawu maskownica dostępna, która się przyczepiła. Maskownice są dwie, głośniki dwie sztuki, 125 W RMS, odlewany kosz, zupełnie już inna jakość, końcówki też na terminalach. Więc jak widzicie, głośniki bardzo fajnie się prezentują. W najbliższym czasie może będziemy mieć okazję przetestować, jak grają. Zobaczymy. Jesteście już po prezentacji materiału. Mam nadzieję, że Wam się podobał. Pamiętajcie, Instagram, tam znajdziecie zdjęcia. Subskrybujcie kanał. Sam jestem ciekaw, jakie głośniki wybierzecie do testów, czy średniaka, najtańsze, najdroższe. Rozmiar 6,5 cala. Kończę dzisiaj. Pozdrawiam, hej.